Dzień dobry, czołem strażacy. Pragnę wszystkich bardzo serdecznie przywitać w pierwszy wtorek po świętach Zmartwychwstania Pańskiego dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Witając wszystkich, pragnę jak zawsze uczynić to hasłami dnia, które znajdujemy z Biblią na co dzień. A dziś czytamy słowa wyjęte z księgi proroka Izajasza, gdzie w pięćdziesiątym trzecim rozdziale i szóstym wierszu czytam. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan jego dotknął karą za winę nas wszystkich. Zaś apostoł Piotr w pierwszym liście, w drugim rozdziale i dwudziestym czwartym wierszu powiada: Chrystus grzechy nasze sam na ciele swoim poniósł na drzewo, abyśmy obur-, obumarłszy grzechom dla sprawiedliwości żyli. A my, łaskawy i dobrotliwy Boże, prosimy, pobłogosław to słowo na sercach i duszach naszych. Amen. Wydawać się może, że przebrzmiały echa radosnych, pogodnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Przecież dziś trzeba powrócić do codziennych zajęć, trzeba powrócić do służby, trzeba stawić czoła wielu, wielu trudnościom. A jednak, wspominając to, co za nami, zachowujemy się zupełnie podobnie jak uczniowie wędrujący do Emaus, kiedy rozpamiętywali te wszystkie wydarzenia, które rozegrały się w Jerozolimie przed ponad dwoma tysiącami lat i mają dla nas niebagatelne znaczenie dla naszego zbawienia, dla naszej wiary. My także dziś poprzez hasła dnia przypominamy sobie te wszystkie wydarzenia, które rozgrywały się tam w centrum Izraela. Patrzymy swoimi oczyma wiary na ten najważniejszy biblijny szczyt, na Golgotę, gdzie Jezus oddawał swoje życie za każdego człowieka. Już siedemset lat przed okrutną męczeńską śmiercią Chrystusa prorok Izajasz w sposób wyraźny przypomina, uzmysławia swoim słuchaczom, swoim rodakom, uzmysławia każdemu człowiekowi, że zbłądziliśmy jak owce. Czasem owce w pędzie swojego życia, w pędzie podążania za dobrą paszą, Schodzą z właściwego szlaku. I wówczas musi wychodzić dobry pasterz i szuka owcę. Myśmy zbłądzili poprzez swój grzech. Zeszliśmy z Bożej drogi swoim zachowaniem, swoim postępowaniem, niejednokrotnie swoją mową. Zeszliśmy z Bożej drogi, zapominając o Bożych przykazaniach, Bożych rozkazach, mimo że przeżywaliśmy te bardzo radosne święta i potrafimy krzyknąć: Jezus żyje, alleluja, nasz Zbawiciel żyje. A jednak wdzierają się w nasze życie sytuacje, momenty, kiedy musimy zweryfikować swoje życie i powiedzieć, że nie jesteśmy już takimi, za kogo się uważamy. I właśnie cały ten brud, cały ten marazm Jezus wziął na siebie i poszedł z tym ciężkim jarzmem na drzewo hańby. Poszedł na Golgotę, pozwol-, pozwolił, by przybito go do krzyża i tam w wielkim bólu, wielkim cierpieniu umiera za każdego człowieka. Umiera za ciebie, umiera za mnie. I wlewa w twoje, w moje życie coś, czego nam brak. On pojednał nas z Bogiem, przejednał Boży Ojcowski gniew, ale chce, byśmy także tą ofiarą krzyża żyli. Byśmy tak samo jak On wyciągnął do nas swoją dłoń, tak i my wyciągali do drugiego człowieka i przebaczali sobie nawzajem. Przypomnij sobie jeszcze wydarzenie Wielkiego Piątku. Słuchaj, co Jezus na Golgocie w godzinie śmierci i umierania mówi. Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. I rację musimy tu przyznać naszemu reformatorowi, księdzu doktorowi Marcinowi Lutrowi, który tak powiada. On chciał to uczynić. Cierpiał i umarł za grzechy, abym ja był bez grzechu i dostąpił wiecznego życia i zbawienia. Jeśli chcesz poznać i znaleźć to miejsce, na którym grzechy świata zostały zgładzone i usunięte, spojrzyj na krzyż i na baranka, na którego ramiona Pan złożył wszystkie nasze grzechy.
Zachęcam każdego z Was, abyśmy wszelkie nasze troski, problemy, kłopoty, przeciwieństwa losu, ale także to, co skrywamy na dnie swojego serca, złożyli na Chrystusa. Wierny jest Bóg tym, którzy czynią to szczerze. Życzę Wam wszystkim dobrego, błogosławionego dnia. Życzę Wam bliskości Chrystusa i doświadczania Jego przebaczającej mocy. Strażacy, ile wyjazdów, tyle szczęśliwych powrotów. Niech Pan Bóg Wam błogosławi. Pozostańcie z Bogiem.